Siemanko człowieki! Kolejny odcinek waszego ulubionego serialu brazylijskiego UcieczkaDoRaju. Słuchajcie, dzisiaj będzie krótko i na temat. O, ktoś przyszedł rzucić mnie kamieniem. Nie, rzuciła mnie kamieniem, to dobrze. Pokażę wam ciekawą knajpkę internetową, ale najpierw, bo jest ogólnie tajfun, całą noc padało, a jesteśmy w strefie zagrożenia, bo to jest dzielnica ogólnie skłoterska i kiedy pada deszcz dużo i długo, jest tajfun, to istnieje niebezpieczeństwo, bo patrzcie, gdzie my mieszkamy. O, tutaj, tak, pięknie. O tak. A więc z tamtej rzeki, znaczy z tej rzeki, jeżeli jest tajfun i dużo pada deszcz, tam są góry, nie wiem, czy je widać, może nie. No istnieje duże zagrożenie powodziowe. Ostatnia powódź, która była kilka lat temu, tutaj to, co widać, zostało zabrane przez tą powódź właśnie. Ten dom. Zostały jego małe pozostałości. Więc w sumie noc była trochę niespokojna, bo no całą noc padało, tajfun i tak dalej, ostro lało, wiało i troszeczkę się bałem, że tutaj ogólnie może nas zabrać. Okej, ale nas nie zabrało. Cały czas żyjemy i nadajemy. No, a jak już żyjemy i nadajemy, to pokażę wam historię taką jak kafejka internetowa. To jest dom rodziny Journy, już go wam pokazywałem. <clears throat> Naprzeciwko tego domu jest tutaj właśnie oto ta kafejka internetowa. Hello, can I take video? Salama. A to są okna Journey kuchni. Tutaj o, mogę tam włożyć rękę i ukraść ryż na przykład. I z tych okien widać tą kafejkę i słychać tą kafejkę i te dzieciaki widać, no zobaczcie, o. <laughs> O, ktoś tam ogląda. Who's there? <laughs> Who's there? The youngest sister, najmłodsza siostra Journey. No i tutaj jest często ostra zadyma. W tej kafejce zadyma taka, że no jest dużo dzieciaków. Oczywiście jak to dzieciaki drą się, gadają, śpiewają, nadają. Jest głośno, po prostu jest głośno. Naprzeciwko tego domu i tak sobie myślałem, Boże, tyle ludzi mieszka w blokach w Polsce i narzekają na to, że kot za głośno chodzi po podłodze na drugim piętrze. A co dopiero, <laughs> gdyby pomieszkali sobie przez kilka dni w tym domu i zobaczyli, jak to jest W sytuacji takiej, kiedy tutaj 10 osób gra w gry i każdy coś krzyczy. No, także tak wygląda kafejka. Zobaczcie, zgadlibyście, że to jest kafejka internetowa? Bambusowa? Ja bym nie zgadł, ale jest. Okej, mamy pozwolenie wchodzić do środka. O, Guapo, tutaj przystojniak, brat Journy na pozycji, szuka dziewczyny.
Awesome.
He's looking for girlfriend. <laughs> Just, you know, fill the application form and send me some details. No, tak wygląda kafejka, zobaczcie. No, tutaj siedzi. Tutaj w ogóle trzy osoby z rodziny Journy na Facebooku, Facebook Paranoja. Mamy ile komputerów? Raz, dwa, trzy. Ogólnie teraz jest nuda, bo nie ma ludzi za bardzo. Ale chciałem wam tylko pokazać to jako ciekawostkę, nie? Zobaczcie na tą ścianę, tutaj przejście do jakiegoś tam powiedzmy innego wymiaru, w którym niestworzone historie się dzieją na pewno. No i tyle, to jest przy domu, patrzcie na te dzieciaki. O, 2, 1, 0. Bam. Okej, zdążyła przedłużyć, także komputer nie wybuchł. No, a to jest przy domu tego oto osobnika. Wjedziemy sobie delikatnie z kamerą, żeby nakręcić. No, tak wyglądają Filipiny, słuchajcie. Czasami biednie, czasami na bogato. Czasami jest lato, a czasami też jest lato, bo ciągle jest lato, więc co wy na to? Słuchajcie, jest nieźle ogólnie z tym latem i z Filipinami. Pokażę wam jeszcze tutaj kawałek dzielni, jak już jesteśmy. Hello. O, patrzcie, jaki sklep. Idziemy zobaczyć sklep na dzielni filipińskiej. A tu zadymiarze chodzą i grają, próbują coś kasy wyciągnąć.
Atong atong aron kita magmalipayon, bagong tuig, bagong kinabuhi.
<laughs> To jest kolędowanie, nie?
O atong mga kabuti, atong awiton ug atong lilay, aron kita magmalipayon. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle all the way. Tan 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 tan.
Or target to other hey,
Always Christmas Day. Jingle bell, jingle bell.
jingle all the way. Or hey, maayong Pasko, maayong Pasko.
Mają Pasko, to znaczy wesołych świąt.
Inyong tanan, Santa
Słuchajcie, dałbym mu Piątaka <clears throat> dla cwaniaka, ale nie mam przy sobie nic. Zaraz jak będzie u nas śpiewał, to mu coś dam. No i tak to wygląda, słuchajcie. Także tajfun, nie pamiętam jak się nazywał nawet, nie zagroził nam, żyjemy wszyscy, mamy się dobrze. Kura też jest cała i zdrowa. Także wszystko jest spoko. Jesteśmy tylko uwięzieni w Dumaguete, bo promy są poodwoływane, a 5 osób dzisiaj przyleciało z Manili, z Polski, z Londynu. Także dzisiaj się spotkam tutaj z nimi i jutro lecimy wszyscy na Siquijor. No. <laughs> What's up? What's up? O, dobra, chwila dla dzieciaków. 15 sekund dla dzieciaków. Atmosfera tak zwana. <laughs> Very quiet. A, chyba efekt końcowy pożądany to jest coś takiego. Tak mi się wydaje. Może pieniądze robią albo coś, nie wiem. Nie mam pojęcia. Słuchajcie, krótkie sprostowanie na temat tego, co ta dziewczynka tam robiła. To, co ona robi tam, to jest po prostu przygotowanie do stworzenia instrumentu, narzędzia, dzięki któremu chodzą i zarabiają pieniądze. Caroling, czyli kolędowanie. Ten chłopak, który tam przy tym sklepie trzepotał tym takim instrumentem, to jest właśnie zrobione z tych kapsli. Czyli ta dziewczynka tak naprawdę tworzy narzędzie, instrument służące do czegoś praktycznego, zarabiania pieniędzy i chodzenia i kolędowania. Ja myślałem, że to jest tylko zwykła zabawa. Także króciutkie sprostowanie i szybkie pokazanie, co tutaj Alvin robi. Co Alvin robi, co Alvin robi? Alvin robi...
Siemanko!
Polska.
Dobra beka.
<laughs> Alvin robi mapę Siquijor. Będziemy mieli na tej mapie wszystkie najważniejsze punkty na wyspie, wszystkie atrakcje, główne drogi. Także tak to wygląda. Zobaczcie, pokażę wam z bliska. No i tutaj to będzie, ale dobra, o tym nie mowa w tym odcinku, bo w tym odcinku mowa o tym, co jest tam w Dumaguete. Ja już jestem z powrotem tutaj i chciałem tylko zrobić sprostowanie, bo myślałem, że to jest ciekawa sprawa. Peace! Wracamy do Dumaguete. Ale tutaj chwilę popatrzymy, o co tu chodzi.
Mere.
Wako kabalo. Mabukot ko.
<laughs>
Pan.
Czyli tak wygląda filipińskie podwórko mniej więcej, słuchajcie. Tak wygląda filipińskie podwórko i zabawy na nim. Znaczy różne są podwórka i różne są Filipiny, jak to już widzieliście. To jest akurat dzielnica skłoterska, trochę biedna. Ale <laughs> co, o co chodzi w życiu? O to, żeby było miło, nie? Ha, pozdro Mateusz. Mateusz Jawor. Pozdro Jawor. Bo chodzi o to, żeby było miło, ale nie każdy to czuje. Bo chodzi o to, żeby było miło, ale nie każdy to wie. <laughs> Now you. Ah. Ulaw? No man. Dili ulaw. Come on. <laughs> Oh my god, that's the funky. I think they don't, nie chcą tańczyć za bardzo. No trudno. Ale i tak jest miło. <laughs> Yeah, miło. You know what's miło? Nice. Ciada. Miło ciada.
Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje.
Peace. Po raz drugi.
Pugis, pugis, kana tos, kana tos. Ini putos. Tanay tabi. Ukal guna di kay. Lakanan na sunod ron.
<laughs> Okej, to tyle. Podobał się wam odcinek, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i tyle. Zostańcie z nami. Serial brazylijski pod tytułem Ucieczka do Raju trwa dalej. Nieskończona ilość odcinków, 47 tysięcy pokoleń, 15 galaktyk później. Rozprzestrzeniamy się, rośniemy, słuchajcie, rozwój. Rozwój, biceps, rośnięcie tu następuje. Damian, opanuj się. Święty Duch przez ciebie przemawia, powinieneś troszeczkę zbastować z tymi głupimi żartami. Okej, dobra. <laughs> Święty Duch przemówił, basta.
A dzieciaki oczywiście chodzą za mną, nie? No tak, bo jest białas, jest kamera, jest zabawa. Bo chodzi o to, żeby było miło.
Było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy to czuje. Bo chodzi o to, żeby było miło, chociaż nie każdy o tym wie, że chodzi o to, żeby było miło.